Hej, cześć, siemano, witajcie, tak, dzisiaj jest Battlefield 3, więc rozpoczynamy kampanię na normalnym poziomie. Mam nadzieję, że mi nie będzie lagowało jakoś laptopa za super, to nie mam, mogę wam powiedzieć, ale co mnie tak zdziwiło, czekajcie. Mam Maxa Mixer ustawiony, a nie chcę, żeby po prostu... O, włączymy sobie tutaj telefon. Mam nadzieję, że się wam podoba, będzie podobała ta seria, bo to jest takie rozpoczęcie w ogóle. Teraz chcę sobie w YouTube'a wejść. Dobra. No i tam to jedziemy. Sobie włączę. Co tu tutaj jest? Chciałem kiedyś to nakręcić, ale jakoś tak... No i boję się mnie, że nie będzie mnie słychać, ale będę się starał bardzo mocno. Zleć tutaj coś, Days. No to jest scenka do 60 FPS. Oj, sorry, sorry, sorry. Nawet mam intro do BF-a, więc jest trochę fajnie jest. I Battlefield 3. Nie no, zajebiście, zajebiście. Oj, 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 co to są za FPS? Ja nie lubię takiego obniżenia FPS. Dobra, kurwa, wiem jak się jeszcze... Bo nie jestem idiotą. Gram na ultra, tylko jedną ustawienia mam trochę zniżone. O kurde. No, 25 FPS-ów. To mnie nie zadowala, no ale no. Dobra, spoko, wygraliśmy z gościem. No i jeblup. I wypierdalaj. Mamy AK-47. Więc... Dobra. Musimy po prostu przeskoczyć na spacji. I spoko. I teraz.
Dobra, wiem, że mocno w to walę, ale spoko. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, spoko. A, prosto w jaja. Dobra. I teraz.
Jesteś tam?
Nie, to jest zajebiste. To jest zajebiste ogólnie. O, miałem coś wam sprawdzić, chyba nie wiem, o co mi tam chodziło. No. Czekajcie. No. Oglądacie Let's Play Ognia, Sepka i Graczu? Ja oglądam Girlfriend, to będę musiał sobie poglądać z Martiną. Negatywa. Kiedyś nagrywałem gry, jakoś mnie tak pociągło do BF-a. O, fuck. Jakbyście mieli tyle na głowie, co ja, <laughs> no normalnie byście nie przeżyli. 3 serie kart na głowie, w tym jedna seria z BF-a. Nie jest łatwo, nie jest łatwo, ale jakoś piździmy mocno. To jest trochę podrobione tam z czego to jest? Z Black Opsa. Pierwszego, nie drugiego oczywiście. Wow, chyba to słyszycie, jak ja się drapię w moją rękę. To jest zajebiste.
Takie mam opcje grafiki, wiem, że są słabe. No. A czy ja mam rozmycie? <laughs> Czekajcie. Włączę sobie. O, lepiej.
Przyjąłem.
Dobra.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zdywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Nie no, to są ogólnie fajne te scenki, mi się tak zajebiście podobają.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szuka.
Czemu musimy tam?
Tu 1-3. Przyjąłem.
Ja się dostałem do tej misji, gdzie już było po tych samolotach, to już
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes.
była taka głupia dosyć misja.
No, panowie, wszyscy wysiadać.
Nie, nie chcę mi się wysiadać.
Dobra, idziemy. Jazda!
Wytyfy czemu tyle FPS?
Gdzie porucznik? Tutaj, w prawo. Dzięki!
Nie no, ale jest ładnie.
Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się
Nie no, czwórki wam nie nakręcę, no chyba, że mi się uda. Ale kupiłem sobie konto za 30 zł z BFA trójki. Nie chciało mi się wierzyć, no ale kupiłem. Dobra, kupuję. Działa mi wszystko przez miesiąc. Po miesiącu, kurwa, znowu mi ukradli konto. Ukradli mi to konto z BF. Te konta są raczej kradzione. Tak, no to jest moja decyzja. No. Ja tak uważam.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami.
No.
Są nimi żołnierze PLR.
Dzisiaj mój kolega zajebał mojej nauczycielce.
O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija.
Mieliśmy, no, my jak zwykle chłopacy, no to
Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Słońca. To ta gorsza część miasta.
coś tam, coś tam, coś tam.
Nie wykluczamy udziału PLR.
Chyba wchodzimy do klasy i mi chłopacy się zaczęliśmy się bić, przezywać, kurwa i te inne, wiecie.
Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania.
No i dobra, pani mówi, dobra, stała 12
Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to.
chłopaków, pierwsza kartkówka, dobra, my wkurwieni, nie wiemy, o co chodzi.
Chodźmy!
No to ja mówię, dobra, za to, że w mojej szkole nie można nosić telefonów, no to sobie włączyłem, a tam chuj nie widziała.
Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Myślę, że nie widziała. No i sobie szukam, na przykład, nie wiem, co tam, chuj wie, co było.
Naprzód!
Nie wiem, będę miał chyba wszystko dobrze. Tam z telefonu przepisałem. Nie wiem, po chuj. Takie ciary mi to przychodzą, że ja pierdolę. Dobra, co to jest szkoła?
Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Kurwa, no właśnie. Dobra, ja pierdolę.
Trzymać się razem.
Patrzcie.
To jest fajne, to czołganie.
Strąg! Jesteśmy jakieś 90 kilometrów od linii uskoku. Szeroka ta ulica.
Chwila, coś się zbliża. Cofnąć się, Jasminie.
Minęło.
Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej. Idę. Bierz dupę w troki, Black, już!
Dobra, lecimy.
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się.
O ja.
Ostrzał! Snajper!
Dobra, snajper.
Rzucam granat dymny!
Dobra, ja tam ich rozwalę.
Już, dalej! Ruszać się! Chodź, mamy snajper! Wróć po lewej!
Zobaczcie teraz tą grafikę.
Głowy nisko!
Ale tak zawsze robię, nie wiem, tak popierdzielić.
Atakuje! Zdjąć tego fakata! Atakuje!
Dobra.
Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic się nie. Dobrze!
RPG na mojej 12! Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodu!
Ja pierdolę, czemu ja zawsze muszę podchodzić? Czemu kurwa zawsze muszę podchodzić? Ja pierdolę. Nie rozumiem tego, kurwa. Czemu ja kurwa musiałem tam podejść?
Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodu!
A kurwa, jak on przeżył?
Wszyscy dopierdalać ten budynek! Black do mnie! Cele po drugiej stronie parkingu. Odsuń się za... Przełażą przez mur, prawa strona. Kontakt z lewej! Po nim!
Dobra, jebniemy granat.
Jeszcze trochę! O, snajper! Przerwać ogień! Przerwać ogień i do środka, już!
Dobra, włazimy do środka.
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to?
Dobra, lecimy.
Dobra, naprzód, uwaga na flanki. Mam nadzieję, że Chaffin się wyliże.
Da radę. Kawał twardego sukinsyna.
No wiem, już dużo razy to po prostu przechodziłem i jakoś tak szybko.
Rozglądać się, panowie!
Dobra, nie mówiłem nic 3 minuty. Halo, kurde.
Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy oknach. Kontakt!
To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
Ale czasem mam logi.
Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach.
Szajbus 1-3, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Jedziemy. O, w dupę, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się!
No, niech oni sobie trochę przejdą, mamy sobie pogadamy.
Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy. Gotowi? Naprzód. Idę. Idę.
Dobra.
Dobra, a teraz. Idę. Idę. Dobra, wszyscy na glebę. Podczołgamy się do krawędzi i jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy. Zrozumiano.
Dobra. Ja też idę.
Trzymać się ściany. Black, czekaj, aż będziesz na pozycji. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się.
Zobaczcie, jak mu wchodzę w dupę. No. No. Dawaj penisa, kurwa.
Mów do mnie, widzisz go?
Jest.
No. Dobra, spoko.
O kurwa, ale wzięłam. Ja pierdolę.
Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał. Mam wyrzutnię Pepac.
Daj ją Blackowi! Kurwa, osłona się sypie!
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
No.
Niezłe trafienie!
W porządku?
Dobra, no to jest koniec odcinka, bo jeszcze widzę zapisywanie, więc komentujcie, subskrybujcie. Myślę, że się podobało. Na razie i hej.